Hejka kochani, z tej strony Gall!i, witam was bardzo serdecznie na tym kanale. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i jesteśmy w naszej nowej restauracji. Jest to nowa restauracja i tak, mamy tu kelnera. No i no, wcześniej miałam inne restauracje i pokażę wam zaraz, jak wygląda menu. I tak, podgląd. Mam y, chińskie jedzenie, chińskie, brytyjskie, amerykańskie, włoskie, francuskie, australijskie i węgierskie i wszystkie picia. Więc tu naprawdę mamy full wypas. I tak, ja zatrudniłam kelnera, bo sama bym sobie nie dała rady. Kelnerkę w sumie można powiedzieć. I teraz będę zbierać na nowe stoliki. I ym, w sumie sałatka włoska. We wrześniu jadę do Włoch. Więc sałatka włoska. Idealnie. A ja wezmę sobie akurat sałatkę włoską i to zaniosę. Mm, zbiorę talerze. Coś dla Państwa? Tarta jajeczna. W życiu bym nie zjadła. Może dlatego, że ja nie lubię jajecznych rzeczy. To już Alicja zbierze zamówienia. Dostałam dwieście pieniędzy, fajnie. Lasagna. I tak, teraz sobie zatrudnię może, jak będę miała więcej krzeseł, to zatrudnię sobie kucharza, jak nie będę e, nadążać. Ja jestem dobra w tą grę, bo bardzo długo w nią grałam. Więc takiego problemu tu nie ma. Wszystko, wszystko obczajam. Szkoda, że nie można robić paru dań naraz. Że jak jedno się piecze, to że już tu mogę kroić na przykład pomidory. To by było dobre.
Dobra, zjedliście. Kelnerka się teraz zaraz nimi zajmie. Jak powiedz... A nie, one nie chcą już. Okej. Jak kończę, to się robi coraz większe, nie wiem czemu. Z tym stolikiem mam problem, bo często kasy nie mogę z niego zebrać. Okej, ukończono drugi dzień, więc to jest nowa restauracja i jedną potrawę. Mm, nigiri może być. Okej, w końcu. I postawimy sobie nowe krzesła. O, kolejni. Dali nam kasę. Stoły. Zamknij to. To. Krzesła. R. Tu zaraz postawię stół. Okej. I jeszcze stół tylko postawię. Zbiorę kasę i stół, stoły. Teraz będzie można. Okej, zamówienie dawać. To ja idę do zamówień i zaraz sobie zatrudnię kucharza, jak nazbieram na tyle kasy. Tu się już jedno danie gotuje. Dobra, to już mamy jedno danie do zaniesienia. Alicja przyszła. Tosty się robią. Lemoniadę tu zbiorę. Dobra, Alicja, szybciej. Alicja nie nadąża. Dobra, pomogę jej trochę. <laughs> Okej. Ja cały czas stoję i gotuję. Tak nie może być. Zbieramy na kucharza.
Bo tak nie może być, że ja będę stać i gotować wieki. Wiejskie ciasto zrobione. Gotuj. W ogóle ile jeszcze zostało mi rzeczy chińskich? Czy japońskich? Japońskich. Trzy, sześć, siedem. Okej. Muszę uzbierać. Obiecuję wam, że to zrobię. I będzie kucharz i nie będę musiała cały odcinek stać przy garach. No i widzicie, ja rosnę za każdym razem. Ja już Alicję przegoniłam. O co tu chodzi? A, okej, mam zamówienie. Mam cztery zamówienia. Dobra, szybko. Szybko. Muszę nadążyć, żeby klienci byli zadowoleni. Żeby jak najszybciej sobie poszli i zostawili mi kasę. I tak. Mm, ja mam to dalej robić. Lasagna zrobiona. Teraz smażę bekon. Dobra. Spaghetti carbonara gotowe. Alicja cały czas nowe zamówienia mi dodaje. Tosty się robią. Kasa została, dziękuję. O nie, bo to jest ten nieszczęsny stolik, który nigdy nie chce... O, bo ten stolik nigdy nie chce mi oddać kasy. Obiecuję wam, że zaraz kupię kucharza, bo to jest nie, nie, mo-, to nie można tak, żebym ja nie nadążała z gotowaniem. Bo ktoś do mnie przyszedł. Mm. Myszką boki. Mam dwa razy spaghetti do zrobienia. A spaghetti z kluchami już jest. Aha. To ja myślałam, że muszę posypywać.
Idźcie już ludzie do domu. <laughs> Bo ja nie mam kasy. Ciasto księżycowe się już robi. A nie, to się robi ravioli, a ciastko księżycowe już jest zrobione. Ale to ciasto jest białe, a tam jest inne. Nie brakuje mi pięć monet, żeby mieć kucharza. Zebrać te pięćdziesiąt? A, okej, stąd mogę. Alicja ma już dru- drugi i połowę. Bo jestem jakimś menadżerem, okej. No i znowu urosłam. Ludzie, idźcie sobie do domu, błagam, błagam, błagam. Dobra, jest. Będzie kucharz. Dobra, Alicja, masz tu zebrane. Najpierw, najpierw jest praktykant. To mu pokażę, jak to się robi. Bo on musi zobaczyć, jak to się robi. Tym bardziej ty masz być kucharką. Chociaż może nie. Możesz być kucharzem, ale inaczej musisz wyglądać. Włosy, niechlujne masz. O, to pasuje idealnie do niego. Może być. Zamknij. Nie pali się, nie wolno tak. Czemu w ogóle on i ja na bosaka chodzimy? Dwa nowe dania mogę odblokować, okej. Okej, to. Filet rybny z frytkami. To jest y, początkujące danie każdego, który zaczyna w jednym tym. Chyba nie pamiętam y, w jakim tym. To jest początkujące danie. Pamiętam, jak nienawidziłam tego dania, bo mi się znudziło. Dobra, kelnerka, dawaj tam, dawaj. Alicja. Nazywa się Alic, ale mówi się na nią Alicja.
Okej, już będziesz gotował, ale nie podoba mi się to, że ty się tak nazywasz. Patryc będzie. Ale musi, ale mówi się na niego Patryk. Bo inaczej mi nie, nie pozwoli takiej nazwy wpisać. Blenduj. Nie wiem czemu, ale nie lubię blendować. Blendowanie jest niefajne. No i widzicie, ja cały, widzicie, ja cały czas rosnę. Tak nie może być. To z, z krewetką. O nie, nie mogę. Dobra. Tu już idzie jedzonko. Talerze. Kasa. Kasa musi się zgadzać. Może, że najpierw yy, krzesła. R. W sumie to mi szkodzi zrobić taki rządek. Kiedyś to zmienimy spokojnie. O nie, zabrakło mi kasy. Ktoś skończył? Nie. No trudno. Tryb malowania. Nie. Czemu tego zafarbować nie mogę? Dobra, zrobimy sobie jeszcze jedno. Jak postawię stół, to nie wiem, co zrobię, żeby tylko... Albo to usunę i to zmienię. Dobra, mam pomysł. Nawiguj mi. Okej. Nawigacja włączona.
Chlebek czosnkowy. Zebrane talerze. Dobrze, Alicja ci idzie. Na co bym teraz sobie pozbierała? W sumie na słoik z napiwkami, zwiększona działka i zwykła reklama. W sumie teraz będę zbierać to o. I już nikt nie będzie mi przychodził do restauracji. Bo nie. Nie pozwalam nikomu przyjść już do mnie, bo będzie zamknięta. Dobra, Alicjo, dawaj szybciej. Pizza z warzywami. I gotuj. Tu jest kasa dla mnie. Bezproblemowo złapałam kasę. Masz. Dzięki za kasę. Bo jednak chcę tu zrobić taki mały porządek. Kurczę, nie, jednak wybierać w menu. Okej, kucharz się tym zajął. Okej. Mamy kasę. Ogólnie ładna jest ta restauracja. I w ogóle mam za darmo akwarium ładne, te ryby wyglądają mega strasznie. Mogę patrzeć z akwarium. Dobra, nieważne. Patryk, rób. Kelnerka weszła w stół. No najlepsza. Nie, i jeszcze weszła w jedzenie człowieka. Nie. Kelnerka jest naprawdę zła. Dzięki za kasę, ludzie. I w końcu zaniesie im te kuleczki.
I wyjdź z tego stołu, błagam ciebie. O, no to nie umiem. Ej, to są siostry bliźniaczki. Tak samo napakowane, że sama fryzura. Też mają białe spodnie. Są, lubią biały i czarny kolor. No siostry przyszły, dlatego Alicja stoi jej w stole. Kasę zostawcie, już nic nie bierzcie, błagam. Okej. Czyli teraz sobie możemy zrobić remoncik. I to... W sumie to będzie bardziej za darmo. Wiecie co, ja coś muszę tutaj pozmieniać, moim zdaniem. Coś tu trzeba pozmieniać. Na przykład R. Przesuń. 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 I to przesuń. I przesuń. Ej, świetnie to by było, gdybym tak zrobiła. Kelnerka miałaby więcej chodzenia, świetnie. Jestem zła. No, wielkanocne, ale w sumie co mi to da, że kupię coś wielkanocnego? Okej. A tak to nie będzie stół? A co myślisz, żeby sprzedać to za tyle? Wiem, że to się mega nie opłaca. Ale stoły. I na przykład jakiś ten większy.
Na przykład taki. No na pewno więcej to nie kupię, ale taki stół z chęcią się da. Hmm, tylko teraz nie wiem, co dodać. R. Mm, jeszcze stół. Może tu bardziej to przesunąć. Chociaż nie tu. Przesuń. I będzie naprawdę duży i ładny stół i za to będzie się dostawać dużo kasy. Dla ośmiu osób będzie naprawdę duże krzesło. W sumie mam pomysł. Czy nie? Pomaluj. Nie stać mnie. Chyba mam jeszcze jedną potrawę. Karpowe sushi. A co z tym, jeżeli bym tu chciała sprzedać? Za sześćdziesiąt. Kurde, gdybym wcześniej pomyślała i... Co tu się dzieje? Świecę sprzedałam. Aha. Pomaluj. Okej. Tylko bym to jeszcze pomalowała. Okej. Taki może być. I tu włączyć, że otwarte. Halo, otwarte, ludzie, przychodźcie.
Nie, i dla nich zmarnuję stół, nie. A nie, bo to jest pięć osób, okej. No i zbiera-, zbieramy teraz na drugiego kelnera, żeby było łatwiej. Więc w sumie to na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę wesołej i mil-, miłej Wielkanocy. I to wszystko z mojej strony. Buziaczki kochani i pa pa!